Pokażę Ci, jak w pięciu krokach wysiać pomidory, żeby cieszyć się zdrową rozsadą. Krok pierwszy, w czym wysiewać. Ja używam tacek po mięsie albo wielodoniczek, które tnę na mniejsze części. Pamiętaj, że każda doniczka musi mieć dziurki od spodu. Nie lubię dużych pojemników, bo ciężko zmieścić je na parapetach. Doniczki z pomidorami możesz umieścić na specjalnych tackach, które znajdziesz w sklepie ogrodniczym. Krok drugi, podłoże. Najlepiej siać w specjalnej ziemi do wysiewów. Ona jest wolna od chorób, drobna i zazwyczaj zawiera już startową dawkę nawozu. Ziemia z ogrodu to zdecydowanie zły pomysł, ponieważ nasiona mogą w niej źle wschodzić i później chorować. Krok trzeci, odstępy. Pamiętaj, że pomidory spędzą w tych doniczkach około trzech do czterech tygodni, więc nie siej ich zbyt gęsto. Ja zazwyczaj robię dziurki w ziemi palcem w odstępach około trzech do czterech centymetrów, potem wkładam nasionko i lekko przysypuję ziemią. Krok czwarty, podlewanie. Najgorsze, co możesz zrobić, to podlewanie od góry. Ja podlewam albo zamaczając doniczkę w wodzie, albo zraszając opryskiwaczem ziemię. Podłoże do czasu wschodów powinno być cały czas lekko wilgotne, więc możesz zakryć doniczki folią spożywczą. Dopóki pomidory nie wzejdą, to nie potrzebują światła, więc jak na razie nie musisz ich trzymać na parapecie. Krok piąty, kiełkowanie. Pomidory do wschodów potrzebują temperatury około dwudziestu trzech do dwudziestu sześciu stopni, a pierwsze siewki pojawią się po sześciu do ośmiu dniach. Im niższa temperatura, tym dłużej będą wschodzić. Jeśli ciekawią Cię kolejne etapy, to zerknij na mój profil za kilka dni.